Panie trenerze, jak pan oceni dzisiejsze spotkanie? Nie obfitowało zbyt wiele akcji.
Nie obfitowało zbyt wiele akcji, ale to dlatego, że był to bardzo wyrównany mecz, mecz walki tak naprawdę. W mojej ocenie obie drużyny chciały wygrać i walczyli tak naprawdę do ostatniej minuty o to zwycięstwo. Ale też nikt nie chciał stracić tych punktów, więc nie chciał nikt się otworzyć. Trudno gra się przeciwko drużynie ustawionej defensywnie, wiadomo, wtedy mało obfituje w akcji. My przyznaliśmy na tym samym początku, gdzie tak naprawdę sprezentowaliśmy gola Chemikowi. Uważam, że w tym meczu na remis naprawdę zasłużyliśmy co najmniej na ten remis. Uważam, że nawet przeważaliśmy większość meczu. Na pewno druga połowa należała bardzo mocno do nas. Wytrzymaliśmy dobrze fizycznie to spotkanie. No i tak jak mówię, w meczu, gdzie to środek pola decyduje o jego przebiegu, nie ma tak wiele akcji, natomiast te, które są stworzone, to raczej z chaosu, z pomyłek. Tak było i dziś. Dzisiaj udało nam się zabrać z ciężkiej i trudnej wyprawy jeden punkt, co jest dla mnie bardzo cenne, bo Chemik był i będzie zawsze bardzo trudnym przeciwnikiem, podejrzewam, dla nas. Fajnie, fajnie grająca młoda drużyna, ambitna, nikt tutaj nie odstawił nogi nawet na sekundę. Także gratuluję też drużynie przeciwnika i czekamy na rewanż u nas.
Jak ocenisz dzisiejsze spotkanie w swoim wykonaniu?
Tak słabego spotkania to dawno nie zagrałem. Tego na pewno to nie było dobre spotkanie w moim wykonaniu. No i nic więcej nie można powiedzieć, bo ani na plus to nam na pewno nie, no to na duży minus i tyle, no to było słabe zawody w moim wykonaniu i wszystko.
Na twoje usprawiedliwienie można powiedzieć, że z zespołem tak naprawdę trenujesz od 2 tygodni. W kolejnych tygodniach raczej powinno być lepiej, nieprawda?
No, usprawiedliwienie nie może być co do takiego występu, a lepiej, no gorzej to już się nie da zagrać, dlatego no trzeba, lepiej musi być w każdym następnym meczu i mam nadzieję, że tak w końcu będzie.
Samo spotkanie na remis zasłużenie, twoim zdaniem?
Myślę, że tak, bo ta bramka wisiała w powietrzu, bo tak w sumie każde takie podanie, to czy tam każda ich taka akcja była groźna, no i tylko że no, najbardziej było z tego fragmentu gry, którego tak naprawdę nie powinno być, bo to była nakładka i piłka była w naszą stronę, sędzia się myli i tracimy bramkę i to jest w tym wszystkim najgorsze.
Jak trener zespołu niepokonanego od 4 kolejek ocenia dzisiejsze spotkanie?
Znaczy powiem tak, no na początek fajnie to wyglądało, wyszliśmy, strzeliliśmy bramkę. Myślałem, że chłopaki w siebie uwierzą, później jakaś tam lekka zadyszka. A druga połowa, takie w sumie sytuacje, mecz wyrównany, no ale aczkolwiek rzut wolny. Myślę, że Grzesiu dał troszeczkę, <clears throat> źle się ustawił, powiem to tak. Że się ustawił, poszedł w krótki róg, dostał po długim, ładna bramka. No nie graliśmy tej piłki co zawsze, tak? Nie staraliśmy się szukać zespołowo, każdy chciał tą piłkę, kto dorwał tą piłkę, to prowadził. Nie było tego grania, co staram się uczyć tych chłopaków.
Więc to nie ma co się zdobywać, no takie, czasami są takie mecze, no po prostu Koral to też nie jakiś słaby zespół, bo potrafią wyjść z kontrą, wysocy, silni, wzmocnieni kilka zawodnikami, także myślę, że no remis, wiadomo, że każdy chciał wygrywać, no remis jest w miarę sprawiedliwy, myślę, że przy odrobinie szczęścia można pokusić o 3 punkty, no, aczkolwiek tak jak mówię, jak nie będzie strzałów na bramkę, jak nie będzie szukania tych końcowych sytuacji, że ktoś weźmie w ostatniej chwili i uderzy na bramkę, no to będziemy mieli problem, no bo chcemy to po prostu wjechać z tą piłką do bramki i szukamy tych piłek prostopatych, może brakuje tego. No zobaczymy w tygodniu, poświęcimy na to czas, mamy teraz dwa ciężkie mecze, bo i Gwardia Koszalin i Energetyk Rywina przyjeżdża do nas, także skupiamy się na tych meczach.
Jak można ocenić postawę Rafała Kalinowskiego? Od 2 tygodni trenuje z zespołem. Dzisiaj co prawda nie było porozumienia z kilkoma zawodnikami, momentami nie było porozumienia, natomiast z przekroju całego spotkania chyba niezłe zawody zagrał.
No tak, no, tam jakieś drobne może błędy przy wyprowadzaniu piłki przede wszystkim i tam czasami trzeba grać po prostu łopatą wzdłuż linii, a on chciał za bardzo sam wjechać tą piłką. Tak się nie da. No. Myślę, że przy tej bramce też nie, może niepotrzebnie przyjmował tą piłkę, można by trzeba po prostu ją, pierwsza piłka w pole ją wyegzekwować, ale aczkolwiek tam myślę, że tam był faul, tam była nakładka.